Witamy serdecznie w sto pierwszej edycji popularnego programu Idol. Widzowie już zasiadają przed telewizorami, ostawiają obraz i dźwięk. W tej edycji w skład jury wchodzi dwóch członków. Dobrze wszystkim znany z poprzedniej edycji Itachi oraz gwiazda poprzedniej edycji uwielbiany przez publiczność Deidara.
And now the end is near, and so I face the final curtain, and more, much more than this, I did it my way.
Na przyszłość proszę pamiętać, by nie śpiewać z papierosem w ustach jest właśnie, bo się zakrztosisz lub spowodujesz pożarom.
It's the final countdown. The final countdown. The final countdown.
W życiu nie założyłbym takiego stroju. Czy mogę go wybuchnąć, żeby więcej tego nie widzieć? Nie, nie, nie. Czy ja muszę pracować z piromanem? Pan to już chyba o nas był. Regulamin nie zabrania powtórnych występów.
They talking, don't you ever come around here. Don't wanna see your face, you better disappear. The flies are in the eye and the words are really clear. So beat it, just beat it. You better go, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man. You wanna be tough, better do what you can. So beat it. You wanna be bad, just beat it, beat it. No one wants to be defeated. Showing how funky strong is all your fight. It doesn't matter who wrong or right, just beat it, just beat it.
On jest słodki. Chciałbym moc cię zabić, byś więcej to nie wracał.
Why can't I breathe? Still I see death on the table. Try to move, I'm not able to do this.
Fantastyczne wykonanie. Brzmi prawie jak lider pod prysznicem. Itachi, ja się go boję.
I'm not a girl.
But if you look at me closely, you will see it in my eyes. This girl will always find her way. I'm not a girl, I'm not a girl. Don't tell me what to believe. Not yet a woman, I'm just trying to find a woman in me. All I need is time, a moment that is mine. One I'm held between. I'm not a girl.
Nie widzę w tobie dziewczyny, a tym bardziej kobiety. Może pożycz od niego okulary, to coś dojrzysz. Mi się podobało.
Miami teste, okitai, maya hi, maya hu, maya ho, maya ha ha, maya hi, maya hu, maya ho, maya ha ha, vreista pleista, numai numai ei, numai numai ei, numai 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 ei, keep on touchy, dragostea din tei, miami teste.
Z takim występem chyba pomylił pan programy. Czy mógłby pan pokazać, co jest pod maską? A ma pan jakąś inną wersję?
Hiya, Bobby.
Hi, Dad.
You wanna go for a ride?
Sure, Dad.
Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere.
To było niesamowite, zrób to jeszcze raz. Nie. Mam dość. Nawet wielmożny hokage chce wystąpić. Zapraszamy.
Silent night. I said a silent night.
Ten zgrzybiały staroch zepsuł artystyczny nastrój tego programu. Trochę szacunku dla starszych.